Moim, moim i Państwa gościem oraz Tymoteusza gościem jest ambasador Piotr Łukasiewicz, były ambasador Polski w Afganistanie. Witam, panie ambasadorze.
Dobry wieczór.
Dziękuję, panie ambasadorze, że przyjął pan nasze zaproszenie. Proszę powiedzieć, panie ambasadorze, na początek chciałbym skorzystać z pańskiego doświadczenia, że był pan polskim ambasadorem w momencie, kiedy odbywała się wojna, oczywiście wojna w Afganistanie. Pan wie, jak działa dyplomacja i administracja w takim momencie wojny. W jaki sposób teraz może funkcjonować administracja i dyplomacja Zełenskiego? Pod jakim ona jest presją i w jakich warunkach ona funkcjonuje, panie ambasadorze?
Dyp- dyplomacja Zełenskiego. No, dyplomacja Zełenskiego widzimy chociażby w, w postaci wypowiedzi licznych e, ambasadora Ukrainy w Warszawie i w wielu innych e, stolicach świata. No, jest bardzo aktywna w mobilizowaniu wsparcia opinii publicznej przywódców Zachodu do tego, żeby wsparli Ukrainę w jej, w jej obronie przeciwko agresorowi, więc tutaj dyplomacja gra rolę nie do przecenienia w tej, w tej, w tej, w, w tym momencie, w, tej, w tym, w tym trudnym dla Ukrainy, Ukrainy okresie. Tutaj znaczy nie, nie widzę tutaj jakiegoś innego, ważniejszego zadania niż, niż, niż teraz, niż właśnie próba przekonywania, przede wszystkim przedstawiania sytuacji taka, jak, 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 jak widzi ją rząd prezydenta Zełenskiego i, i koordynacji pomocy, która przecież do Ukrainy, do Ukrainy płynie i to również przede wszystkim pomoc wojskowa, co przed chwilą dosłownie powiedział sekretarz generalny Stoltenberg, sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg, mówiąc o tym, że, że ta pomoc wojskowa jest utrzymywana, ponieważ NATO jest, Ukraina jest dla NATO państwem, państwem partnerskim, państwem, które, które jest, znaczy nie jest członkiem sojuszu, oczywiście wiemy, o co cała, o co, o co, o co cała ta wojna idzie, ale niewątpliwie jest w takiej, można powiedzieć, w obszarze troski i zainteresowania NATO.
Mhm. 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 Ale tak bardziej też chciałem zapytać, bo pan ma jakby osobiste doświadczenie z wojną. Wie pan, jak to wygląda. Niestety Afganistan no, doświadczał tej wojny. Chciałem się, panie ambasadorze, zapytać, tutaj właśnie prezydent Zełenski mówi, że może to być ostatni raz, kiedy widzicie mnie żywego. Takie słowa mówił prezydent Zełenski do przywódców Unii Europejskiej przed kilkoma godzinami. Panie, panie ambasadorze, z jaką presją musi się spotykać człowiek, który wie, że może jakby być zagrożony, jego życie może, jego rodziny może być zagrożone w każdym momencie?
Widziałem taki doskonały, nie wiem, czy to był tweet, czy tytuł, komediant, który stał się mężem stanu. I to jest idealny, idealny opis człowieka, który zdobył przecież, zdobył władzę na obietnicy zreformowania życia ukraińskiego i takiego odmłodzenia polityki, walki z, walki z oligarchią, również na obietnicy rozwiązania, rozwiązania konfliktu o Donbas i o Krym, co jak wiemy się nie udało, ale który w ostatnich miesiącach zwłaszcza wyrósł na, no, na, na taką twarz Ukrainy rozpoznawalną na całym świecie i symbol, symbol oporu. A w ostatnich dniach, w dniach, kiedy, od kiedy Rosja napadła na Ukrainę, jest, no, to jest, to jest absolutnie, absolutnie trzeba chylić czoła przed wysiłkiem, jaki ten człowiek wkłada w to, żeby zagrzewać obrońców, żeby uspokajać obywateli, żeby mobilizować obywateli Ukrainy i swoich, swoich współ, no, współobywateli do walki, do walki z najeźdźcą. To jest, to, to, to jest, to jest aż, przepraszam, a to ciarki przechodzą czasami, kiedy patrzy się na jego zdjęcia, na jego wypowiedzi, e, które nie są, absolutnie nie są teatralne, no, żeby to od razu po, uprzedzić, to, to nie jest, to nie jest aktor, to jest, to jest człowiek, który w moim przekonaniu jest głęboko przejęty losem swojej, swojej ojczyzny. No, także, także to jest, to jest, to jest absolutnie postać o najwyższym, naj, naj, najwyższego kalibru i która, <laughs> jestem o tym głęboko przekonany, która, która to wygra ten, ten, ten konflikt i, i będzie wielkim przywódcą Ukrainy w przyszłości.
A proszę powiedzieć, jak wygląda dyplomacja ze stroną, która ma od początku złą wolę, która używa tej dyplomacji tylko po to, do spraw tak naprawdę wewnętrznych, po to, żeby pokazać, że wszyscy rozmawiają z tymi przywódcami, że, z, z Rosjanami. Jak, w jaki sposób w, taki, w takich sytuacjach rozmawiać z tą drugą stroną, stroną i jednak używać tej dyplomacji, żeby ona była skuteczna?
Jest takie wytłumaczenie z teorii, z teorii konfliktów mówiące o tym, że konflikty przybierają kształt takiej klepsydry, roz, zwężającej się i, roz, i, i roz, rozszerzającej później.
Mhm.
To jest oczywiście w samym środku, w najwęższym, najwęższym momencie, w tym, w tym gardle klepsydry jest, jest moment wojny, kiedy dyplomacja ma najmniej miejsca, po czym ona znowuż się, znowuż się będzie, ta klepsydra się będzie rozszerzała i, i ta dyplomacja będzie, będzie powiększać swoje, swoje zadania.
Mhm.
I to jesteśmy wtedy w tym momencie, w momencie wojny, kiedy, kiedy dyplomacja, no widać, że, że ta dyplomacja jest niemożliwa. Ona była możliwa tydzień temu, kiedy jeszcze myśleliśmy, że będzie spotkanie, jakiś szczyt Biden-Putin, Boże, kiedy to było, kiedy, kiedy planowali obaj, obaj przywódcy szczyt ostatniej szansy, po czym Putin zdecydował się na, na wojnę.
Mhm.
Interesujące, nie wiem, czy to jest znaczący, znaczący fakt, czy znacząca, znaczący moment. Interesujące jest, że drugiego dnia kampanii, która która idzie Rosjanom nie w tempie, jakiej by sobie życzyli, o tak powiem, tak bardzo oględnie. Interesujące, że już tego drugiego dnia pojawia się kuriozalna, oburzająca, dziwaczna propozycja prowadzenia negocjacji w Mińsku, czyli w, w stolicy państwa współagresora, bo Łukaszenka i Białorusi nie wymigają się od, od, od odpowiedzialności za, przed historią, za bycie, no, dokonanie tej zbrodni międzynarodowej, jaka się na naszych oczach rozgrywa. Więc no, pojawia się jakieś spotkanie, jakieś, jakaś propozycja spotkania, że będziemy coś negocjowali w Mińsku, że Chińczycy mają tutaj się do tego przyczynić. Znaczy to są, to są, mówię, to są drobne, drobne aspekty, które same do niczego nie doprowadzą, prawdopodobnie nic nie, niewiele znaczą, no ale interesujące jest to, że się w ogóle pojawiają. I to nie znaczy, że się dyplomacja już zaczyna, jak, tak, jak, jak tutaj mocno to zastrzegam. Interesujące jest to, że się pojawiają. To jest coś takie troszeczkę kontr logice prowadzenia operacji wojennej, która się rozpoczęła wczoraj, niestety, albo zaledwie wczoraj. Rosjanie nie osiągnęli jeszcze żadnego ze swoich celów. Nie wiem, czy tam jest jakaś strategia w ogóle, czy, ale w każdym razie no na pewno, jeśli, strategia, jeśli jest tam jakakolwiek strategia, to oczywiście ta strategia mówi o tym, żeby pozbawić zdolności działania przywództwo ukraińskie oraz dowództwo armii ukraińskiej. No i żaden z tych celów się w tej chwili nie spełnił, pomimo nawet tego, że prezydent Zełenski ma no, ponury nastrój, to jak pan przytoczył tą wypowiedź, ja jej nie słyszałem, ale rzeczywiście ona jest, jest, jest bardzo ponura. Natomiast, no mówię, no w drugim dniu kampanii pojawienie się tych, tych, tych dwóch sygnałów, sygnalików wręcz, wydaje się dość, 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 dość zaskakujące. No cóż, tutaj dyplomacja, no jak powiedziałem, dyplomacja, oczywiście on zawsze gdzieś są jacyś ludzie, którzy mienią się dyplomatami i z których usług można skorzystać, pośrednicy, mediatorzy i tak dalej, i tak dalej, ale w tej chwili zdaje się, że, no, że po prostu jest wojna. No, <laughs> co tu dużo mówić.
Mhm.
Przepraszam, że tutaj przerwę panu ambasadorowi, ale jest informacja o tym, że Unia Europejska objęła sankcjami Władimira Putina oraz ministra Ławrowa.
A
Sankcjami Unia Europejska objęła sankcjami.
No i dobrze, no i dobrze.
jeszcze, jeszcze druga informacja, jeszcze chyba ważniejsza, mam wrażenie, to jest to, że minister, szef dyplomacji europejskiej, minister Borrell powiedział, że w ciągu najbliższych kilku dni Rosja, na Rosję mogą być nałożone sankcje w postaci odcięcia jej od systemu SWIFT.
No i bardzo dobrze.
Jak pan, jak pan komentuje to, ponieważ była groźba taka, że, że taki krok nie zostanie poczyniony, ta opcja atomowa.
Warto pamiętać, tak, tak, warto, warto pamiętać, że sankcje Nie pełni, znaczy pełnią rolę i karzącą, i zapobiegającą. Kiedy przestają grać, pełnić rolę zapobiegającą, pełnią rolę karzącą. No jest to, ale ta karząca rola nawet jest, służy temu, żeby zapobiec kolejnym, nie wiem, naruszeniom porządku, który, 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 który grozi, no właśnie, który powoduje nakładanie tych sankcji. Uważam, że <laughs> akurat nie jestem ekonomistą, ale u siebie w redakcji w Polityce Insight konsultowałem, pytałem ekonomistów, ludzi zajmujących się gospodarką i doszliśmy, doszli oni do takiego dość zgodnego wniosku, że długoterminowo nałożone przez, zwłaszcza przez Bidena sankcje, wsparte tymi dość znaczącymi sankcjami europejskimi, dotychczas już nałożonymi, zrujnują rosyjską gospodarkę długoterminowo, w, w ciągu miesięcy, tygodni, miesię-, miesięcy prawdopodobnie. Że nawet ta potężna, jak to czasami mówią w, angl- w anglosaskim świecie, skrzynia wojenna, war chest, sześćset trzydzieści osiem miliardów, którymi chwali się Putin, że ma.
Przepraszam, panie ambasadorze, że się wejdę w słowo, ale nasz reporter Erwin jest na proteście i, i ma pilne informacje, które się by się połączyć. Erwinie, czy nas słychać?
Posłuchajmy.
Halo, halo, dzień dobry, czy mnie słychać?
Czy słychać Erwina?
Tak, słychać, słychać.
Słychać ciebie, Erwinie, bardzo dobrze.
Świetnie. Może ta informacja nie jest taka pilna, ale warto, żebyśmy w naszych dyskusjach eksperckich to chwilę tutaj i patrzymy, jak Polacy na żywo reagują na to, co się dzieje i jak na żywo wygląda to, co się dzieje tutaj w Warszawie, gdzie manifestacja kolejna organizowania taka jak wczoraj przez organizację Akcja Demokracja zatrzymała się właśnie pod kancelarią premiera. W tej chwili trwa przemówienie aktywisty z Fundacji Otwarty Dialog Bartosza Kramka. I padają tutaj głosy, co jest zastanawiam, powinno to wyglądać w sytuacji właśnie, gdzie mamy wojnę z Ukrainą. Zastanawiamy się, czy na pewno w takim momencie jest miejsce na taką konstytucję rządu, a takie właśnie głosy było słychać.
Na pewno nie robi wystarczająco. Także żądny żądania nie do naszej mocy, weźmy sprawy w swoje ręce i wybierajmy prezydenta.
Lepiej by było odłożyć teraz na bok swoje animozje, swoje spory polityczne, ale to nie jest pytanie do oceny mojej, to do oceny państwa.
To myślę, że środa.
I kierujemy się na właśnie idziemy, tak jak we wcześniejszym wejściu mówiłem, przed ambasadę niemiecką, zgromadzenie zawróciło i teraz kierujemy się w stronę, zaraz mijamy Belweder, idziemy Alejami Ujazdowskimi i kierujemy się, tak jak wczoraj, pod ambasadę rosyjską, gdzie są przewidziane przemówienia polityków, między innymi posła Trzaskowskiego, którym przy jednym z kolejnych wejść postaramy się dla Państwa
I coś.
Dziękujemy bardzo i będziemy y, rozmawiać w kolejnych momentach z Erwinem i już powracamy do pana ambasadora. Przepraszamy za tą krótką wstawkę.
Panie, panie ambasadorze, właśnie może to jest dobry moment, żeby, żeby pan ambasador powiedział nam, ponieważ był nasz reporter przed chwilą. Proszę powiedzieć, jak pan ocenia reakcję polskiego społeczeństwa na to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą?
Jeśli państwo, panowie pozwolicie i państwo pozwolicie, bo przywołał pan moje rzekome doświadczenie wojenne afgańskie, ja bym chciał się odwołać do swojego doświadczenia wojennego irackiego, ponieważ akurat w Iraku na misji byłem w dwa tysiące czwartym, trzecim, czwartym, piątym roku.
Tak. Mhm.
I jedno moje skojarzenie jest takie, znaczy z tej kampanii, która się odbywa teraz w Ukrainie, po, troszeczkę porównuję to, no siłą rzeczy porównuję to z kampanią przeciwko Bagdadowi w marcu dwa tysiące trzeciego roku. Niezależnie co mówimy o powodach tej inwazji, książki całe na ten temat napisane, jak, jak była oparta na fałszywych przesłankach. W każdym razie sama kampania wojskowa to rzeczywiście była kampania w stylu szok i przerażenie, to znaczy była doskonale przygotowana, poprzedzona kampanią lotniczą z potężnym uderzeniem siłami lądowymi, które w zasadzie no, armię iracką, może nie, nie, nie potężną, ale tak trochę przypominającą armię, armię ukraińską w tej chwili. Zniszczyło no, w zasadzie w pierwszych godzinach opanowano przestrzeń powietrzną i później już droga do Bagdadu była otwarta i w zasadzie tylko i wyłącznie baki i prędkość czołgów decydowały o tym, jak szybko dotrą, dotrą do, do, do Bagdadu. Niczego takiego nie obserwujemy w pierwszym, drugim dniu rosyjskiej inwazji, która straciła tempo, która z pewnością nie używa jeszcze wszystkich swoich, swojego potencjału z różnych, z powodu różnych kalkulacji. Między innymi wiem, że nie chcę tutaj Rosjan oddemonizowywać, <laughs> że są agresorami najbardziej zasługującymi na potępienie i na karę, ale wydaje mi się, że częścią planów rosyjskich jest unikanie dużych strat cywilnych, przynajmniej na pierwszym etapie tej, tej, tej inwazji.
Mhm.
W związku z tym różne ograniczenia się tutaj włączają się w, w początkowym etapie. Rosjanie, owszem, ktoś powie, no przecież są straty cywilne. Owszem są, to, to ja tego nie, absolutnie nie, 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 nie pomniejszam i nie, nie staram się nikogo tutaj tłumaczyć. Natomiast y, mam wrażenie, że jednak się Rosjanie powstrzymują, że nie używają całego potencjału, który zgromadzili, dwóch trzecich swoich sił lądowych wokół Ukrainy i te desanty jakieś wokół Kijowa, desanty sił powietrzno-desantowych, praktycznie mało widziana siły lotnicze. Owszem, widzieliśmy ten słynny już przelot chyba dwunastu śmigłowców, z których trzy zostały strącone przez Ukraińców na, na to lotnisko Antonowa pod, pod, po, po, po zachodniej stronie Kijowa, które, które miało być takim ciosem w samo, w samo serce Kijowa, to znaczy zajęcie lotniska miało spowodować, że wylądują tam ciężkie samoloty transportowe ze sprzętem i następnie rozpocznie się taka wejście do Kijowa już większymi siłami. To zostało przez Ukraińców odparte, zdaje się, dzisiaj w nocy, no bo komandosi rosyjscy, pomimo towarzyszącej im opinii o wielkich zdolnościach nie będą się, nie są w stanie bronić się przeciwko zwykłym wozom opancerzonym, przeciwko B W P i czołgom, które Ukraińcy mimo wszystko wciąż mają wokół Kijowa. Więc, więc trochę ta kampania, ja nie chcę powiedzieć, że ktoś tutaj wygrywa czy przegrywa, tylko że ta kampania nie idzie Rosjanom tak, jak wyobrażaliśmy sobie, albo Ukraińcy się wyobrażali sobie, że pójdzie. Niewątpliwie Rosjanie są zaskoczeni tym, że nie są witani kwiatami, tak jak byli witani kwiatami, to warto podkreślić, w dwa tysiące czternastym roku na Krymie. Zdarzały się takie obrazy, pamiętacie panowie? To po pierwsze. Po drugie, są chyba zaskoczeni jakością armii ukraińskiej, która owszem, nie ma zdolności do obrony przeciwlotniczej wielkiej, nie ma, nie, nie jest tutaj równorzędnym partnerem dla zgromadzonych sił rosyjskich, natomiast działając w takich trochę samodzielnych pododdziałach, stwarza duże problemy, duże problemy Ukraińcom. Zdaje się, że oni decydują się na omijanie ośrodków oporu armii ukraińskiej. No i to, to ja nie jestem przekonany, czy, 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 ta, czy, czy ta kampania, im ona dłużej będzie trwała, tym będą większe koszty ponoszone. Dzisiaj, dzisiaj sztab rosy-, ukraiński poinformował o dużych stratach Rosjan. Owszem, to są oczywiście materiały, no, można je wprost nazwać propagandowymi również, mają wydźwięk propagandowy na pewno, mówią, mówią o ośmiuset zabitych, o iluś tam setkach zniszczonych pojazdów i tak dalej, nawet dzielone to na pół, nawet jedna trzecia tych strat, jeśli jest, jest rzeczywista, to i tak jest to dużo. I, i czym dłużej to trwa, czym im większe zaskoczenie sił rosyjskich, tym skalą oporu ukraińskiego, determinacją. Pamiętajcie panowie, że to jest wojna klasyczna, a wojnę klasyczną wygrywa się rezerwami. I najważniejsze pytanie, jakie obie strony muszą sobie zadawać, czy mają te rezerwy po swojej stronie. Oczywiście Rosjanie mają cały swój potencjał, pytanie, czy zdecydują się go zaangażować.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o potencjał ludzki, rezerwy Ukraińcy, no, zdaje się, mają w postaci tego swojego, tego, tej swojej mobilizacji, która jest ogłoszona. No nie wiem, być może ona powinna zostać wcześniej ogłoszona, wtedy, wtedy byłoby to jeszcze, jeszcze trudniej byłoby. No ale jak powiedziałem, nie jestem przekonany, czy, czy szale tej wojny się rzeczywiście są już roz, chylą się na którąś.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Tutaj trochę przechodząc z wojskowości do pana ambasadora chciałbym zadać pytanie natury dyplomatycznej.
Tymoteuszu?
Co tak naprawdę daje to, że europejscy przywódcy cały czas przemawiają, mówią o tym, że wspierają Ukrainę, mówią o tym, że trzeba walczyć z reżimem Putina? Czy według pana ambasadora nie jest już za późno na takie rzeczy i czy nie jest za późno, że na same przemówienia, czy nie powinna, nie, świat nie powinien już czegoś zrobić?
Ale, ale czego, czego miałby, co miałby zrobić? Nałożył, tak jak powiedziałem, sankcje długoterminowo niszczące gospodarkę rosyjską.
W odwodzie cały czas jest ten, ten mityczny już SWIFT, którego, który, którego zastosowanie jest nie wciśnięciem guzika, a procesem, długim procesem, długim procesem, który musi uwzględniać, no, musi uwzględniać po prostu interesy nasze własne, znaczy ludzi, którzy, którzy przywódcy europejscy no muszą też myśleć o tym, jakie będą konsekwencje dla, dla, dla naszej strony. Podstawową zasadą sankcji politycznych, ekonomicznych, jakichkolwiek, blokady morskiej, czegokolwiek, co ma niewojskowymi środkami karać przeciwnika, podstawową zasadą jest to, żeby on zapłacił więcej niż my, tak? Niż, nasz, niż strona nakładająca sankcje. Jeśli do takiej sytuacji dojdzie, jeśli przywódcy europejscy skalkulują, że, że a jestem pewien, że kalkulują i że to nie jest jakaś, nie wiem, osłabianie Ukrainy, jakaś, broń, broń Boże, zdrada Ukrainy i tak dalej, po prostu jest kalkulacja, znaczy w którym momencie te, te sankcje należy, należy, należy włączyć i, i one przyjdą, jeśli, jeśli rzeczywiście tak będzie. Oczywiście my, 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 my żyjemy w tej chwili w wielkich emocjach. Jest to, pada to podstawowe pytanie, które zresztą wypowiedział również prezydent Zełenski.
Mhm.
No po co karać Rosję, jak już Ukrainy nie będzie, tak? No to co nam przyjdzie z tych sankcji?
Mhm.
To są pytania, które one są niezwykle dramatyczne oczywiście i tu nie można ich absolutnie podważać i ich zasadności, ale no, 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 w sytuacji wojennej jest więcej, więcej aspektów niż proste porywy serca, którymi się no niewątpliwie wszyscy teraz kierujemy, oglądając te straszne, straszne obrazy z Kijowa czy z innych miast ukraińskich, no, które są po prostu no, no, no straszne. No. W centrum Europy takie rzeczy się nie działy, no nie działy się, po prostu nie działy się.
Mhm.
No, to tyle. Chodzi o, chodzi o sankcje, jak mówię, te sankcje ekonomiczne, one są bardzo, one zrujnują Rosję.
Mhm. Mhm.
Zrujnują Rosję i mam nadzieję, że do tego dojdzie, bo na to faktycznie zasługują.
A proszę, panie ambasadorze, proszę mi powiedzieć, jak pan ocenia, jakim człowiekiem jest prezydent Putin? Czy to jest, tak mówią, mówią niektórzy ludzie, że to jest szaleniec, czy to może właśnie jest całkowicie taki racjonalny człowiek, który myśli tylko o interesach Rosji? Na przykład ja czy oglądałem wystąpienie pana prezydenta Władimira Putina, który tłumaczył swoją decyzję o, o zaatakowaniu Ukrainy. On na przykład mówił coś takiego, Ukraińcy nie mają własnego języka, mówił o tym, że Ukraina to jest twór radziecki. To jest szaleniec, czy może mądry przywódca, który myśli o interesach Rosji? Panie ambasadorze.
Tym, tym, tym rzeczywiście, czyli po, po pierwsze, strasznie groźne jest, kiedy amator zabierza się za psychologizowanie, za analizę psychologiczną. Ja jestem tutaj całkowitym amatorem, to po pierwsze. Po drugie, yy, mam swoje emocje oczywiście, jak każdy z nas, i przemówieniem tym chyba dzisiejszym albo wczorajszym Putin wszedł w taki tryb full Adolf Hitler, tak? O, mówiąc o, o, o no właśnie, za, za tym stołem taki skurczony, siedząc z taką poszarzałą twarzą i tłumacząc, jak to naziści rządzą w Kijowie. No to jest full, full Adolf Hitler. To jest, to jest, to jest, to jest rzeczywiście obraz pewnego, pewnego szaleństwa. E, mój kolega, generał, z którym rozmawiałem dosłownie przed chwilą, mówi, no, że jemu rzeczywiście śmigło odleciało i to już jest, że, że to, że zdradza objawy jakiegoś, jakiejś, jakiejś, jakiejś paranoi. Natomiast bardzo ciekawe jest, jak reaguje na to jego, jego bezpośrednie otoczenie. Czy rzeczywiście, bo my sobie przyzwyczailiśmy się do, do, do utożsamiania takiego, że Putin to jest taki król słońce, tak? Że Francja to ja, jak mówił, jak mawiał Ludwik trzynasty, czternasty, no to Putin mówi Rosja to ja. No i wszyscy go słuchają, wszyscy są mu tutaj bezpośrednio, ci wszyscy propagandyści podli są mu absolutnie wierni. No i pewnie w, w jakiejś tam części tak jest.
No właśnie, na ile, na ile to są prawdziwe obrazki, bo widzieliśmy na przykład, że jak prezydent Putin przemawiał do swojej, do, do tej administracji, do administracji swojej rządowej, tam było widać strach na przykład, prawda, szef.
No było widać strach, było widać takie, takie, takie zaniepokojenie, takie lekkie, lekkie sterowanie.
To jest, myśli pan, że to są prawdziwe obrazki, czy to są raczej takie propagandowe przekazy dla nas?
No, no właśnie, to jest to, to wchodzenie w tą psychologię, które jest strasznie skomplikowane.
Mhm. Psychologię. Mhm.
Natomiast dla mnie ciekawy był, tak naprawdę był zapis drugiego spotkania, które się na tej samej sali odbyło dzień później, spotkania z, nie wiem, no można je nazwać finansistami, oligarchami, bankowcami, no ktokolwiek tam uczestniczył, zajmuje się generalnie pieniędzmi rosyjskimi w różnych formach, mniej lub bardziej skorumpowanych.
Mhm.
I oni Putina faktycznie przestrzegali przed konsekwencjami. I, i to było nawet na mnie większe to wrażenie zrobiło przynajmniej niż nawet ten, ten cyrk, który odbył się w poniedziałek z tą nieszczęsną Radą, Radą, Radą Bezpieczeństwa. Nie wiem, czy tam jest jakiś gotowy Brutus, który wbije Putinowi nóż w plecy. Chciałbym, żeby tak było <laughs> oczywiście, ale, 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 ale nie wiem, czy tak jest. Nie wiem, czy tam są jakieś postaci indywidualności na miarę, no, Walery Gierasimow, wielki generał rosyjski, szef sztabu obecny, twórca różnych doktryn i tak dalej, sprawia wrażenie godnego człowieka i, i patrioty rosyjskiego. <laughs> No to jest takie mówienie, wiecie, wiecie państwo, czy patriota rosyjski wbije szaleńcowi nóż w plecy.
Mhm.
No nie wiem, to, to, to
Mhm.
tego rodzaju dyskusja dobrze robi przeciwnikom Putina, w tym sensie, że masuje nasze, nasz, nasz gniew, nasze emocje, że szukamy jakichś pęknięć, jakichś, jakichś sygnałów, że może ktoś tam mrugnął, może ktoś się wierci w krześle, może jest mu niewygodnie i że chce już coś zrobić z Putinem.
Dyplomaty. Mhm.
To, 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 to jest więcej, polityka to więcej, wojna to więcej niż tylko jedno posiedzenie takiej czy innej rady.
Panie ambasadorze, bardzo dziękuję panu za, za tą analizę, zwłaszcza za ten przekaz osobisty i podzieleniem się z pańskim doświadczeniem. E, miejmy nadzieję, że dyplomacja zwycięży mimo wszystko, mimo, mimo...
Nie, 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 przepraszam, nie, dyplomacja, nie, nie, ja nie chcę, żeby dyplomacja zwyciężyła. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, żeby Ukraina zwyciężyła.
Nie chce, nie chce pan, żeby dyplomacja zwyciężyła.
Ja chcę, żeby Ukraina zwyciężyła.
A. No i zostańmy z tym przekazem.
Nie, dyplomacja nie, nie, dyplomacja nie.
Mm.
Tylko żeby Ukraińcy zwyciężyli, żeby Rosjanie, żeby społeczeństwo rosyjskie, żeby Putin i jego klika ponieśli koszty tej wojny w najbardziej bolesny dla siebie sposób.
Mhm. Dziękuję, panie ambasadorze, jeszcze raz bardzo mocno.
Dziękuję.
Moim i po, państwa gościem był ambasador Piotr Łukasiewicz, był ambasador Polski w Afganistanie i Polityka Insight, którą możemy zresztą polecić na naszej antenie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.